Obecni. Ta idea wspólnoty, bo to, o czym mówi Platon, to jest idea doskonałej wspólnoty. Nie jest właśnie przetłumaczalna na konkretne rozwiązania, ale jest zarysowaniem pewnej przestrzeni. Zarysowaniem pewnej przestrzeni, w której dopiero możemy myśleć o konkretnych instytucjach politycznych. Po czasach starożytnych, proszę Państwa, nastały czasy chrześcijańskie. Ta idea w gruncie rzeczy doskonałej wspólnoty została zachowana, została trochę przemieniona. Tu już nie chodzi o wspólnotę przyjaciół po prostu, ale wprowadzona na przykład została również wizja opieki nad najsłabszymi. To jest istotny element chrześcijaństwa. Bardziej tutaj się rysuje wizja nie tyle wspólnoty przyjaciół, co wspólnoty rodziny. Rodziny jest ostatecznie Bóg Ojciec i są jego dzieci, prawda? Dzieci mocniejsze, mądrzejsze i słabsze, głupsze, wymagające opieki. Ta perspektywa się zmienia, ale duchowa przestrzeń, w której przez setki lat żyliśmy, była naznaczona ideą doskonałej wspólnoty, w której ta opcja preferencyjna na rzecz słabego, ubogiego była obecna. I w tej przestrzeni duchowej, która nie była do końca artykułowana, ale była wszechobecna, pojawiały się konkretne pomysły polityczne. Na przykład pewne idee w tym już takim bardziej wąskim sensie, z których wynikały pewne konkretne rozwiązania polityczne, konkretne instytucje polityczne. Nowożytna idea wolności zaowocowała z jednej strony liberalizmem, klasycznym liberalizmem przede wszystkim, ale także instytucją państwa prawa. Potem w XIX wieku pojawiały się inne idee, idea narodu, idea równości, nacjonalizm, socjalizm, prawda? Wcześniej jeszcze konserwatyzm jako idea tradycyjna. To wszystko owocowało właśnie instytucjami politycznymi, ale w pewnej przestrzeni, pewnej wizji doskonałej wspólnoty. Ale jednocześnie w tej wizji też pojawiały się wyłomy. Wyłomy, które przyniosły w skutku w XX wieku systemy totalitarne. Proszę Państwa, idea Solidarności, nie idea Solidarności, tylko wydarzenie Solidarności w 1980 roku w gruncie rzeczy ja rozumiem jako przypomnienie tej elementarnej metaprzestrzeni, w której my nasza cywilizacja, prawda, żyła, rozwijała się i o której po części zapominała, coraz mocniej zapominała. Zapominała tak bardzo, że w ramach tej przestrzeni pojawiły się systemy, które zaprzeczały tej idei, które wprowadziły wspólnotę opartą nie na wolności, tylko na konieczności, nie na poszanowaniu czy opiece nad słabszym, potrzebującym, tylko wręcz przeciwnie, na kulcie siły i mocy i przewagi. I w takim świecie nagle pojawiła się Solidarność. Pomijając te wszystkie polityczne, instytucjonalne kwestie, można powiedzieć, to, co w głębi nas wszystkich się działo, zabłysło. Na jakiś czas zabłysło. Przypomniało o sobie, że jest to ważne, że to jest istotne. Mówi się o rewolucji moralnej. To jest jakby inne słowo na to samo. To jest przypomnienie sobie, że są fundamenty, które w nas są zakorzenione, prawda? Cywilizacyjnie. Tak to możemy powiedzieć. Fundamenty, które prezentują nam pewną idealną wizję wspólnoty. Co więcej, okazało się, że ta idealna wizja wspólnoty nie jest pustym ideałem, że może stać się konkretną ideą, to znaczy ideą realizowaną w życiu, niekoniecznie w życiu politycznym, prawda, ale jednak w życiu społecznym, w życiu obywatelskim. I myślę, że przede wszystkim pamięć o tym doświadczeniu jest tutaj najważniejsza. I jeszcze jedno pytanie. Mamy przekonanie, że to wydarzenie Solidarności było bardzo ważne. Mamy nie tylko my o tym przekonani, także ludzie na Zachodzie jakoś to zanotowali, różnie to interpretowali, prawda? Trockiści się ucieszyli, że wreszcie ich zasada walki klasowej została potwierdzona, bo klasa robotnicza tutaj pokazała swoją przodującą rolę. I różne interpretacje się tutaj pojawiały. Pani Ewa Ciżewska pewnie tu mogłaby bardziej kompetentnie o tym opowiedzieć. Powstaje pytanie, co doświadczenie Solidarności wniosło w refleksję i polityczną, i w ogóle taką szerszą, cywilizacyjną współczesną, prawda? I tak się właśnie przyglądamy. Wydaje się, że są elementy znaczące. Na przykład ruch komunitarny w Stanach Zjednoczonych. Główne dzieła komunitarystów powstały w 1982-1983 roku. Główne jakoś tak, prawda? Oni się tam bezpośrednio nie przyznają, no ale ciekawe, czy to doświadczenie Solidarności tutaj jakoś swojego wpływu nie wywarło. Z drugiej strony tak samo odnowienie tradycji republikańskiej. Być może to doświadczenie Solidarności jest tutaj równie istotne. Najważniejszą rzeczą, wydaje mi się jednak, jest to, że Solidarność było jakimś rozwiązaniem, było jakimś panaceum na totalitaryzm. Kiedy przypomnimy sobie stan świadomości z lat 70., europejskiej świadomości, prawda, no to w Niemczech mówiono besser rot als tot, prawda, czyli better dead than dead. To była jakby świadomość cywilizacji zachodniej. No są siły, którym się nie... Można się tylko siłą przeciwstawić, ale w zasadzie intelektualnie, duchowo stoimy na pozycji przegranej i tylko możemy liczyć na program wojen gwiezdnych. Nagle się okazało, że tak nie jest. To właśnie Solidarność pokazała, że są duchowe siły, intelektualne siły, które mogą stanowić nie tylko alternatywę dla totalitaryzmu i dla tej dynamiki totalitarnej, ale same posiadają w sobie pewną dynamikę, która może doprowadzić do no, bardzo pozytywnych rezultatów. Dziękuję bardzo.
Teraz oddam głos doktor Elżbiecie Ciżewskiej. Tak, może tak zrobimy. I wspomnę tylko, bo pewnie ze względu na skromność Ela o tym nie wspomni. Ona będzie nawiązywała do tez swojego doktoratu, który został wydany w formie książki Filozofia Publiczna Solidarności, który został, jak się dzisiaj dowiedziałem, nagrodzony nagrodą Prezesa Rady Ministrów. Pamiętam, jak się ta nagroda? Właśnie taką. Także gratulujemy i
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Teraz że jednak lepiej, żeby Michał mówił, bo teraz taki jest napad tremy. Ale no dobrze. Ja miałam mówić o filozofii publicznej Solidarności. Właściwie temat mojego wystąpienia brzmi Socjologia Solidarności jako filozofia publiczna. I tak myśląc o tym panelu, to podzieliłam się tą obserwacją z innymi panelistami, że tak w 3/4 to jest taka część rozrywkowa dzisiejszej konferencji, ponieważ mówią osoby, które Solidarności nie pamiętają, a jeszcze są na tyle, można powiedzieć, bezczelne, że próbują nie tylko o niej opowiedzieć, ale jeszcze wytłumaczyć, o co w niej chodziło, więc proszę <laughs> brać na to poprawkę. Ja będę mówić o filozofii publicznej Solidarności. Co to jest filozofia publiczna? Nie po prostu polityczna, albo nie myśl społeczna, albo dlaczego nie myśl polityczna? Otóż dlatego, że w swojej pracy doktorskiej i w moim podejściu do Solidarności najbardziej mnie interesuje to, co myśleli uczestnicy ruchu. Tak jak oni sobie tłumaczyli, czym jest związek polityczny, czym jest wspólnota polityczna, Filozofia publiczna to takim bardzo uczonym sformułowaniu można powiedzieć, że to jest taki proces tworzenia i wdrażania projektu społeczeństwa i wszystkich tych powodów, dla których zasługują na lojalność i zaangażowanie, tak? Czyli dlaczego warto tę wspólnotę polityczną budować i dlaczego warto być razem i dlaczego warto być lojalnym wobec siebie i wobec innych. I taka filozofia publiczna jest bardziej związana z taką codzienną sferą życia, tak? Jest taka zdroworozsądkowa, to nie są żadne traktaty, to nie są żadne, chociaż czasami